Witam wszystkich w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj sobie zrobimy test recenzję batona Kizzers o smaku orzecha arachidowego chyba. Orzech wygląda podobnie do tamtego, tylko że jest ciemny, a nie biały, kokosowy w środku. W konsystencji taki sam, miękki, potem chrupiący. Dobry jest karmel tutaj, lekko słonawy. Jakby taki orzech ze słonym karmelem, tak to smakuje jak dla mnie. Po prostu masło, aha, to jest masło orzechowe z karmelem chyba. Tak mi to smakuje. I czekolada dodaje fajnego smaku. Tak jak wcześniej, za słodki, za drogi, ale jest lepszy od tamtego. Dałbym mu solidne 8 na 10. W dzisiejszym odcinku to będzie na tyle. Łapki w górę, subskrybery, dzwoneczki, komentarze i siema.